Yerba Mate Recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę recenzował yerbę, którą chciałem zapowiedzieć jako odpowiedź na często zadawane pytania. Jednak yerba ta postawiła przede mną dość trudne zadanie, ponieważ nie wiadomo <laughs> właściwie co w niej jest, z czym ona jest. Wiadomo jednak, jak smakuje. Jest to Laranjeiras o smaku Cidreira. Cidreira Stevia. Nie wiem dokładnie, jak to przeczytać po brazylijsku, czy to powinno być bardziej z portugalskiego, hiszpańskiego, jeśli wiecie, napiszcie w komentarzach. Laranjeiras, to już wiem od Was, że to się tak powinno wymawiać. Natomiast już przechodzę do omówienia na początku samego opakowania i powiem Wam, dlaczego ta yerba sprawiła mi dość duży problem. Tak jak widzicie, u góry mamy informację Composto de erva mate mate gelado. Mate gelado oznacza po prostu, że jest to mieszanka yerby przeznaczona do picia na zimno. Jest to kolejna yerba od Laranjeiras przeznaczona właśnie do terere i to ten napis mate gelado jest tożsamy z informacją, że yerba jest do terere. To jest po prostu jakby synonim, można tak powiedzieć. Oprócz tego właśnie na opakowaniu mamy z przodu zdjęcie naczynka wypełnionego yerbą, a obok mamy melissę i no właśnie co mamy obok. Zdjęcia znajdziecie na Facebooku. Po zdjęciach można powiedzieć, że jest to trawa cytrynowa. Mówię, można powiedzieć, że jest to trawa cytrynowa, ponieważ już z boku opakowania w składzie trawy cytrynowej nie ma. Mamy tutaj ostrogrzew paragwajski. Ważne tutaj jest, żebyście widzieli te zdjęcia, również znajdziecie na Facebooku, że obok takiego składu podanego z języka hiszpańskiego są obok nazwy łacińskie i obok erva mate mamy Ilex paraguariensis, czyli ostrogrzew paragwajski, mamy Cidreira i obok mamy Melissa officinalis i Stevia, Stevia rebaudiana i aroma natural de Cidreira. Czyli tutaj w tej mieszance według składu mamy ostrogrzew paragwajski, melissę, którą możemy znać i która przychodzi nam na myśl, kiedy słyszymy słowo melissa. No i mamy oczywiście stewię, ale także mamy aromat melisy. Naturalny aromat melisy. No i pod spodem jeszcze informacja no conten gluten, czyli yerba nie zawierająca glutenu. Oprócz tego na opakowaniu przy tym dużym znaczku Laranjeiras yerba chwali się tym, że jest już produkowana od 1976 roku. I teraz tak, z przodu opakowania mamy tą trawę cytrynową, z boku mamy wymienioną Melissę officinalis. Przeprowadziłem, nazwijmy to, takie drobne śledztwo, w wyniku którego wiem, że Cidreira W krajach hiszpańskojęzycznych, czyli tutaj Portugalia, ale też i to zastosowanie będzie miało w Brazylii, Argentynie i tak dalej, oznacza grupę roślin, które mają troszeczkę taki no cytrusowy, można powiedzieć, posmak, przy czym to już jest moje określenie, ponieważ w tej grupie znalazła się właśnie m.in. Melissa officinalis, trawa cytrynowa, a także melissa zwana melissą fałszywą. Każda z tych roślin jest inną rośliną, różnią się one nazwami łacińskimi, natomiast zwyczajowo się nazywa je cidreira. Być może dlatego tutaj ta trawa cytrynowa wylądowała z przodu opakowania. Jest to jedyny pomysł, jaki przychodzi mi do głowy. No ale najważniejsze to jest oczywiście smak. Trawa cytrynowa posiada bardziej taki rześki smak, melissa posiada ten smak bardziej stłumiony, tym bardziej melissa suszona, ponieważ melissa taką żywą możecie dodać sobie latem na przykład do sałatek, żeby po prostu dodać im cytrynowego smaku w momencie, kiedy na przykład nie macie tej cytryny. Oprócz tego mamy tutaj stewię. Ja do stewii podchodzę tak troszeczkę sceptycznie, ponieważ pamiętam jednego z kolonów słodzonego stewią, który był masakryczny, jeśli chodzi o dla kubków smakowych w mojej ocenie. Ta stevia była zbyt intensywna, ta słodycz była zbyt intensywna. No i tutaj od razu też mi się przypomina Terere Listo, Pipore Terere Listo, które również było yerbą do terere, która również miała być słodką yerbą, ale było to, jak wiecie, jedną z najgorszych yerb, jakie piłem, ponieważ była no po prostu dosładzana sztucznie, chemicznie. Także co nam tutaj obiecuje producent? Producent obiecuje nam, że otrzymamy yerbę słodką do terere o aromacie takim odświeżającym, cytrynowym, pochodzącym od melisy. Brzmi dobrze, zobaczymy, jak to będzie wykonane. Natomiast najpierw zobaczmy, co mamy w środku. W środku mamy oczywiście plastikowy worek obrandowany znaczkami Laranjeiras, z napisami, tak jak widzicie, i za chwilę ocenimy, jak wygląda ta yerba, poszukując oczywiście melisy. Mam nadzieję, że trawa cytrynowa się tam nie znajdzie, ponieważ wywołałoby to jeszcze większe zamieszanie.
Zobaczmy, co się kryje w tej mieszance Laranjeiras, która jest, musicie przyznać, dość nietypowa, ponieważ w składzie mamy wyszczególnione oprócz aromatu również składniki takie jak właśnie melissa czy też stevia. Jestem ciekawy, czy będą one odnalezione w środku. Stevia jest rośliną o bardzo jasnych liściach, więc jeśli znajdę jej jakiś duży kawałek, będę się kierował właśnie tym, że jest to ona.
Tak jak widzicie, bardzo grube patyczki są w tej yerbie. Jest to yerba przeznaczona do terere. One mogą się charakteryzować właśnie tym, że znajdują się w nich drobno zmielona yerba, sam ostrokrzew, jak i grubsze patyczki. I tak jak widzicie, tych patyczków jest tutaj no, całkiem sporo, można powiedzieć, na tą porcję suszu. Są one dość grubo pocięte w takie no nieregularne kawałki. Jedne mają pół centymetra długości, inne mają około centymetra długości. Tak jak tutaj widzicie, mamy cały przekrój przez patyczki, grubsze, cieńsze, więc nie było to selekcjonowane, można powiedzieć, w żaden sposób, jeśli chodzi o patyczki. Przechodząc jednak do suszu. Tak jak widzicie, znajduje się tutaj susz o bardzo różnej gramaturze, liście o bardzo różnej gramaturze, ponieważ mamy tutaj bardzo drobno pocięte liście, tak jak widzicie. Mamy troszeczkę też pyłu, ale mamy również większe kawałki. Niestety spośród nich nie jestem w stanie wyróżnić, czy do samej stewii, czy też samej melisy, ponieważ wszystko jest w sumie w takim jednolitym, jasnym, zielonym kolorze, natomiast takie pojedyncze jakieś włókna, no ciężko powiedzieć, czy to jest jakieś włókno od ostrokrzewu, czy też to jest może włókno od stewii, czy też od melisy. No aromatu wiadomo, że nie zobaczymy. Przejdźmy w takim razie do oceny smaku tej mieszanki.
Swoją yerbę już przygotowałem i jeśli często mnie oglądacie, no to wiecie, że każdą yerbę piję na dwa sposoby. Nie inaczej było z Laranjeiras Cidreira. Co mogę powiedzieć o tej yerbie? Tak jak wcześniej wspomniałem na otwarciu tego filmiku, powiedziałem, że yerba ta jest odpowiedzią na często zadawane pytania. Te pytania to m.in. jaka jest dobra yerba dla początkującego, czy znacie jakieś słodkie yerby, czy znacie jakieś yerby, które można pić przed snem? I może zacznę od odpowiedzi właśnie na to ostatnie pytanie, czy tą yerbę można pić przed snem? Tak, jest ona słabo pobudzająca. Dodatkowo melisa tutaj w niej zawarta, no ma takie działanie po prostu uspokajające, więc yerbę tą możecie sobie spokojnie pić przed snem. Na pewno Was nie pobudzi tak, że mielibyście problem z zaśnięciem. Czy jest to yerba słodka? Tak, jest to yerba przyjemnie słodka. Zupełnie inny poziom słodkości w porównaniu na przykład do Colona, który był również słodzony stewią, czy do Pipory, która była chemicznie po prostu dosłodzona. O Piporę więcej już tutaj o Terere Listo lepiej nie wspominać, ponieważ był to produkt, który całkowicie powinien być wyeliminowany, można powiedzieć, z rynku. Natomiast odwołując się do Colona, Colon tą słodkość miał tak intensywną, że tam nie było właściwie nic czuć spod tej stewii na początku w porównaniu tutaj do Cidreiry.
Natomiast tutaj ta stevia jest bardzo dobrze zbalansowana. Jest ona nawet lepiej dodana niż to, jak sobie samodzielnie próbowałem dodawać stevii. Swego czasu nawet jeszcze mam parę listków stevii wyhodowanych na działce przez moich rodziców. I w momencie, kiedy próbowałem dodawać tą stewię do yerby, to było jej zawsze zbyt dużo. Ile bym jej nie dodał, to ona była zbyt intensywna w smaku. Tutaj ją czuć, że jest to stevia, to nie jest taka słodycz jak z cukru, czuć, że jest to stevia, natomiast nie przeszkadza ona jakkolwiek w piciu, nie przysłania pozostałych smaków. A pozostałe smaki to ostrokrzew paragwajski i cytryna pochodząca, można powiedzieć, z ziół. Czyli mamy tutaj kompozycję ziołową, ale o smaku cytrusowym. I jest to yerba, mógłbym powiedzieć, wchodząca do top 3, jeśli chodzi o yerby do terere. Niebawem przygotuję taki odcinek. Przypuszczam, że znajdzie się tam na pewno Taragui Maracuja, którą zawsze miło wspominam. Tutaj Laranjeiras Cidreira, która prawdopodobnie jest pretendentem do miejsca pierwszego nawet. Ponieważ pita na zimno, tak jak mówię, doskonale orzeźwia, doskonale ochładza, ale także daje bardzo przyjemny posmak w ustach i ten posmak w ustach jest taki treściwy, ta yerba jest lepka, ona przykleja się do kubków smakowych, długo pozostaje z nami jej posmak. Czuć tutaj oczywiście stewię, natomiast tak jak mówię, ta stevia jest dobrze zbilansowana. Nawet jeśli nie lubicie dużych ilości stevii, tak jak ja, to tutaj ta stevia Wam nie powinna przeszkadzać. Jeśli ogólnie lubicie stewię i lubicie słodkie napary, w jakiś sposób słodzicie sobie yerby, no to ta yerba też będzie zdecydowanie dla Was. Co się kryje jeszcze za aromatem tutaj właśnie tej melisy, która daje taki cytrynowy posmak? Zbilansowany smak ostrokrzewu paragwajskiego, który nie jest jakoś dominujący, nie jest to yerba, tak jakby powiedział to na przykład Cejrowski, nie jest to yerba dla twardzieli. Jest to yerba, którą możecie po prostu sobie wypić tuż przed snem, ale możecie ją również wypić i dacie radę ją wypić, kiedy będzie to wasze pierwsze spotkanie z yerbą. Nie jest ona aż tak pylasta, więc każda bombilla sobie z nią poradzi. Pita na ciepło. Minus jest taki, że bardzo szybko się wypłukuje, około pół litra, nawet niecałe pół litra, powiedzmy 400 ml ciepłej wody o temperaturze 70 stopni i ta yerba traci sens, trzeba zmienić susz. Natomiast pita na zimno, spokojnie taki litr wody i pozostaje z Wami cały czas niemalże taki sam poziom smaku tego cytrusowego, ostrokrzewu i stevii. To się wypłukuje równomiernie, za co ta yerba ma kolejny plus. Tak jak wspomniałem, słodkość, delikatność, cytrusowy posmak, no powinniście spróbować. Tą yerbę mogę Wam spokojnie polecić. Ona kosztuje 30,99 na UNMate. Link do niej znajdziecie w opisie tego filmiku.
Znajdziecie tam również kod rabatowy dający Wam 5% zniżki, jeśli dobrze pamiętam. No i tą yerbę, jeśli często pijecie terere, musicie spróbować. Jest to yerba bez, można powiedzieć, ceregieli, tak jak ostatnio Terere Kids podpowiadałem Wam, jakbym zmodyfikował, no to tutaj rzeczywiście nic bym nie modyfikował, nic bym nie dodawał. Nie trzeba dodawać ani cytryny, nie trzeba dodawać nic słodkiego. Yerba ta jest po prostu gotowa do zasypania, do picia terere i nie mogę się doczekać, kiedy temperatura troszeczkę bardziej wzrośnie i terere będzie jeszcze częściej pite. To tyle, dzięki, do kolejnego odcinka, cześć! To chciałbym Cię zachęcić po prostu do subskrypcji, pozostawienia łapki w górę i polajkowania fanpage'a na Facebooku. Te informacje dają mi po prostu informację zwrotną, że mój kanał Ci się podoba i to, co robię, jest dla Ciebie wartościowe. Jeśli masz jakiekolwiek pytania związane z yerbą, zadaj je pod tym filmikiem lub napisz do mnie na fanpage'u na Facebooku. Cześć!